No cóż, wy chłopaki pytaliście i pytaliście i pytaliście, więc oto jest. Aktualna aktualizacja mojego ostatecznego projektu zmieniarki narzędzi Sobel S V O osiem z rzeczywistym postępem. A w tym filmie podzielę się z wami wzlotami, upadkami, innymi upadkami, jeszcze innymi upadkami, przeszkodami, a także jak my, czytaj głównie ja, popełniliśmy każdy możliwy błąd na każdym kroku. Mam nadzieję dać Ci spostrzeżenia na temat wymagań budowy takiego projektu i błędów, których możesz uniknąć, jeśli zdecydujesz się na to przedsięwzięcie. Zabierajmy się za to. Teraz, mimo że technicznie jest to drugi film z serii, zawsze lubię pisać scenariusze do tych filmów w taki sposób, że jeśli ominąłeś poprzedni, możesz bez problemu zacząć od tego miejsca. Więc śmiało pomiń tę sekcję, jeśli pamiętasz, gdzie byliśmy, albo zostań, jeśli potrzebujesz odświeżenia. Dla tych z Was, którzy nie mają pojęcia, o co chodzi w tym projekcie lub o czym w ogóle mówię, no cóż, budujemy wymiennik narzędzi. W zasadzie przekształcamy budżetowy Sovil S V zero osiem w siedmiogłowego potwora, nie szczędząc wydatków i z różnorodnymi kombinacjami głowic narzędziowych. Będziemy mieli głowicę narzędziową do ultrawysokiego przepływu i filamentów o wysokiej temperaturze. Będziemy mieli jedną dla filamentów ściernych, a niektóre głowice narzędziowe będą lżejsze, a inne będą dostosowane do bardziej elastycznych materiałów. I tylko na marginesie, kiedy zaczynaliśmy ten projekt A, jeszcze nie miałem Prusa X L, dlatego chcieliśmy naprawdę dać z siebie wszystko przy tej konstrukcji, ponieważ w tamtym czasie miało to być moje jedyne narzędzie do zmiany narzędzi. Dziękuję, Prusa. I B. Bondtech jeszcze nie zdradził swojego nadchodzącego i bardzo ekscytującego systemu zmiany narzędzi o nazwie Index. Z jakiegoś powodu za każdym razem, kiedy coś buduję, natychmiast pojawia się coś nowego i lepszego. Buduję E R C F piąty jeden i pojawia się piąty tło. Buduję piąty tło, więc pojawia się Box Turtle. Zmieniam narzędzie, rozumiesz, o co chodzi? To jest trochę drażliwy temat, więc proszę, oszczędź mi komentarzy typu dlaczego nie poczekać na indeks poniżej, dobrze? Teraz, kiedy ostatnio skończyliśmy na końcu ostatniego filmu, zasadniczo zebraliśmy wszystkie części, czyli to, co myśleliśmy, że będą wszystkie części lub budowa od wszystkich różnych sponsorów wspierających mnie w tym projekcie. Również w momencie publikacji ostatniego filmu zbudowałem dwie lub trzy rzeczywiste głowice narzędzi podczas dwóch oddzielnych transmisji na żywo. A potem w rzadkim momencie oceny i samoświadomości zmusiłem się do zatrzymania z mechanicznymi częściami budowy, które zawsze lubię.
Nawet zaczynając budowę, wiedziałem, że prawdziwym problemem tutaj będą moje wrogowie. Firmware, makra i programowanie. Nie spodziewałem się, że sytuacja aż tak się pogorszy. Już na samym początku mieliśmy mnóstwo problemów z firmware w trzecim transmisji na żywo, szczególnie z wgrywaniem firmware do wszystkich odpowiednich płyt, które muszą ze sobą komunikować. Płyty L D O Nighthawk, które mieliśmy, były na nowszej wersji Klipera, a my musieliśmy wgrać na płytę Solval specjalizowaną wersję Klipera od Big Tritech z jakiegoś powodu. Niestety w tamtym czasie korzystałem z tymczasowego i bardzo kiepskiego laptopa, co jeszcze bardziej utrudniało wgrywanie firmware do wszystkich różnych płyt. W rzeczywistości spędziliśmy prawie cały livestream, dosłownie cztery godziny, próbując pobrać narzędzie do wgrywania S T M, którego nie mogliśmy poprawnie pobrać, a oni blokowali mnie przed faktycznym pobraniem oprogramowania. A potem, kiedy już go zdobyliśmy, resztę transmisji na żywo spędziliśmy tylko na próbach podłączenia płyt do tego kiepskiego laptopa, aby faktycznie je wgrać. Więc tak, świetny początek. Teraz nie jestem pewien, jaka jest tutaj lekcja, ale prawdopodobnie ma coś wspólnego z upewnieniem się na początku, że masz sprawny komputer i że masz adapter do flashowania E M M C, a także jasne zrozumienie, jak dokładnie zamierzasz flashować każdą z płyt narzędziowych przed rozpoczęciem. Na szczęście dla mnie Nadir, który przez cały ten proces pozostaje wzorem cierpliwości i niezłomności, miał dość dobry pomysł, jak to wszystko powinno być zrobione. Ale zauważ, że to może być nadal naprawdę mylące. Płytki narzędziowe L D O Nighthawk, które używają U S B, są bardzo, bardzo wygodne pod względem rzeczywistego podłączania ich. Ale o ile dobrze pamiętam, wymagają więc, abyś używał czegoś, co nazywa się bootloaderem Catapult, aby zainstalować oprogramowanie układowe. Jeśli nie jesteś zaznajomiony z procesami instalacji oprogramowania układowego na narzędziu lub uważasz je za mylące i przerażające, to może cię to zablokować, zwłaszcza przy siedmiokrotnym powtarzaniu. Teraz, po nieskończonym bagnie trzeciego streamu na żywo, mogło być tylko lepiej, prawda? I tak było, na krótką chwilę. Podczas czwartego streamu na żywo udało nam się w końcu podłączyć i zaprogramować dwie głowice narzędziowe. Stworzyliśmy i przesłaliśmy początkowe konfiguracje dla T zero, T jeden i T dwa. Po zaprogramowaniu Klipper skutecznie je rozpoznał. Robiliśmy postępy. Byliśmy tak pewni siebie, że zaczęliśmy dyskutować o makrach zmieniających tryb ukryty i logice narzędzi. Czy naprawdę od teraz będzie tak łatwo? Czy wystarczyłoby tylko mechaniczne zamontowanie głowic narzędziowych i bada bing bada boom, aby uzyskać zmieniacz dwóch głowic, do którego można by stopniowo dodawać kolejne narzędzia? Nie.
Zaczęło się od uszkodzonego termistora w F A T U S Rapido. Moja wina. Odłożyliśmy to na bok, wiedząc, że wymiana zajmie co najmniej dwa tygodnie, nie zdając sobie sprawy, że F A T U S już ich nie ma na stanie i ostatecznie będzie to raczej dwa miesiące. Potem było tylko gorzej. Dużo gorzej. Zamówione kołki dystansowe, na których opiera się cały mechanizm wymiany narzędzi, dosłownie i w przenośni, okazały się mieć niewłaściwy rozmiar. Okazuje się, że kiedy zamawiasz tysiąc pięć, to nie jest rzeczywista średnica zewnętrzna kołka, ale średnica gwintu wewnątrz. Tym, czego tak naprawdę potrzebowaliśmy, były kołki dystansowe tysiąc trzy. Ups. To samo zajęłoby kolejne dwa tygodnie, w najlepszym wypadku. Ale z uwagi na wojnę tutaj, święta i typowe dla tego kraju opóźnienia w dostawach, ostatecznie wyniosło to miesiąc. Synu, lekcja tutaj jest dość jasna. Zanim rozebrzesz doskonale działającą drukarkę i zaczniesz pracować nad tak ogromnym projektem, potrójnie sprawdź, czy masz wszystko, czego potrzebujesz i czy to rzeczywiście są odpowiednie rzeczy, których potrzebujesz. Nie tylko patrząc na torbę i mówiąc, dobrze tak, mam wszystko, ale faktycznie sprawdzając, czy to jest to, czego potrzebujesz. Naprawdę próbowałem, chłopaki, byłem bardziej zorganizowany niż kiedykolwiek podczas tej budowy. Zorganizowałem wszystko w tym organizerze i upewniłem się, że mam wszystkie główne komponenty. Ale ostatecznie to drobiazgi, tuleje, śruby, szpilki, to one spowodowały tak wiele opóźnień i to jest niesamowicie frustrujące. Niestety to jest lekcja, której musiałem uczyć się raz za razem podczas tego projektu. Ale hej, przynajmniej mieliśmy wszystko posortowane z firmware, prawda? Błędne! W czwartym livestreamie odkryliśmy, że standardowy osiem gigabajtów E M M C był wypełniony w dziewięćdziesiąt dwa procent, co oznaczało zamówienie większego trzydzieści dwa gigabajty i, jak się domyślacie, dwa cztery tygodnie oczekiwania. Ale co gorsza, nie ma możliwości skopiowania dokładnego obrazu firmware z jednego E M M C na drugi, przynajmniej nie znamy takiej możliwości, więc w zasadzie musielibyśmy zacząć od początku, wgrywając firmware na zupełnie nową płytę, następnie podłączając płyty narzędziowe, konfigurując makra, przenosząc wszystko, co już zrobiliśmy ręcznie, blach, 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 więc straciliśmy miesiąc tylko na czekanie na części. Wiem, irytujące, a w tym momencie miałem już dość problemów z firmware. Więc na piątym streamie w końcu otrzymaliśmy wszystkie opóźnione części i byliśmy gotowi, aby ruszyć do przodu. Oczywiście, sekundy przed rozpoczęciem transmisji na żywo upewniłem się, że zaczniemy od prawidłowego kroku, upuszczając całą drukarkę i wszystkie skrzynki oraz sprzęt, które na niej ułożyłem, tak jak to prosto na podłogę, wiesz, aby naprawdę ustawić ton dla reszty budowy. Ale kiedy transmisja się rozpoczęła i zebrałem się oraz wszystkie części z podłogi, zmontowaliśmy pierwszy dok do głowicy narzędziowej Spartacus, kompletny z mosiężnymi tulejami, magnesami i świeżo przybyłymi kołkami.
Podłączyliśmy czujnik Printed Circuit Board do płytki głowicy narzędziowej. Ale potem irytujące problemy zaczęły pojawiać się ponownie. Po pierwsze, zdawaliśmy sobie sprawę, że nie mamy wystarczająco długich śrub do wersji L G X głowic narzędziowych i że będziemy musieli zamówić niezwykle rzadkie śruby tysiąc trzy × pięćdziesiąt S. Bez obaw mogliśmy nadal zrobić wersję B M G głowic narzędziowych, prawda? Teraz przyszedł czas, aby spróbować zamontować wózek Stealth Changer na drukarce. Oryginalne pasy S V O osiem są niezwykle krótkie, ponieważ są utrzymywane na miejscu przez tego typu metalowe płetwy po bokach. Ale dla naszej konfiguracji musimy je naciągnąć i potem utrzymać za samym wózkiem, jak w normalnej instalacji Voron. Mimo prób nie udało mi się umieścić pasów za wózkiem, używając zacisków ani szczypiec. Wydrukowaliśmy część pomocniczą do paska, aby zacisnąć oryginalne pasy S V O osiem i utrzymać je na miejscu podczas mocowania nowego wózka Stealth Burner. Ale nawet z tymi pomocnikami do pasków to była walka pod górę. W końcu, po godzinie czy nawet dłużej, udało mi się zacisnąć pasy za wózkiem. Nie chciałem ryzykować, że paski się poluzują i będę musiał to robić ponownie. Wszystko od nowa. Upewniłem się, że bardzo, bardzo mocno dokręciłem śrubę do wózka, aż do momentu, kiedy naprawdę mocno to dokręcam. Nie! Odkręciłem śrubę wprost w wózku M G N. Bah! Próbowaliśmy to usunąć, wywiercić. Nic nie działało. Na szczęście miałem dodatkową szynę M G N dwanaście od Fizek, która była naprawdę, naprawdę ładna, z kieszeniami wyfrezowanymi na komputerowo-numeryczne sterowanie dla mniejszej wagi, więc na transmisji na żywo sześć rozebraliśmy wszystko i wymieniliśmy szynę, wierciliśmy otwory w profilu aluminiowym, aby dostosować się do różnych miejsc otworów. I nawet użyliśmy nakrętek T w tyle, aby utrzymać to na miejscu, co oczywiście nie jest idealne. Znowu mieliśmy problemy z tymi dodatkowo krótkimi paskami i o, patrz na to, znowu złamałem śrubę w... Czy ty mnie drażnisz? Najpierw firmware, potem piny, potem pasek, potem złamałem szynę, a potem kolejną. To już nie była budowa, lecz wojna, którą przegrywaliśmy. Chciałbym powiedzieć, że szyny nie były moją winą, że używałem jakiegoś taniego sprzętu, który łatwo się psuje, albo że śrubokręt L T T, którego używałem, sprawiał, że zbyt łatwo było przekręcić, ale jest też całkiem możliwe, że po prostu nie byłem wystarczająco ostrożny, zbyt zaniepokojony o pasy, które mogłyby się wysunąć, aby zachować ostrożność, a może logikę. Pewnie jest w tym jakaś nauka, ale wolałbym o tym nie mówić. Niezależnie od przyczyny, oznaczałoby to kolejne dwa cztery tygodnie opóźnień, gdy zamawialibyśmy zamienniki szyn. Ale znowu okazało się, że to było raczej dwa miesiące.
Na tym etapie budowy potrzebowałem nieco odsapnąć od projektu. Po prostu nie mogłem znieść kolejnego czterogodzinnego transmisji na żywo, podczas której tylko pogłębiam swoją sytuację i psuję więcej rzeczy lub odkrywam więcej brakujących części. Szczerze mówiąc, byłem gotowy się poddać. Mam wrażenie, że mówię to o każdym projekcie na tym kanale, ale szczerze, to prawda. Wygląda na to, że przy każdym projekcie dochodzę do punktu, w którym jestem tak sfrustrowany i znudzony, że tracę z oczu to, co na początku mnie ekscytowało. I szczerze mówiąc, mogłem się poddać, gdyby nie dosłowna wioska wsparcia wokół mnie. Po pierwsze byli sponsorzy, firmy, które wysłały mi darmowe produkty do tego projektu i oczekiwały jego zakończenia. Potem był Nadir, który nigdy nie denerwował się na mnie, nigdy mnie nie opuścił, a nawet nie wyraził ani jednego negatywnego słowa i liczył na mnie. Byli też wszyscy wy, którzy pytaliście mnie w komentarzach o projekt i wyrażaliście swoje podekscytowanie w oczekiwaniu. A potem był Jacques. Jacques, który z dobroci serca, a może trochę z litości, przyjeżdżał tu z Jerozolimy dzień po dniu, po dniu, po dniu i rozmawiał przez wideokonferencję z Nadirem. Obaj pracowali razem przez godziny, rozwiązując kolejne problemy z firmware, programując płytę narzędziową, konfigurując nowe E M M C, podczas gdy ja pracowałem nad innymi projektami, które faktycznie przynoszą dochód. Myślę, że jedyną pracą, którą faktycznie wykonałem w tym projekcie od ostatniego transmisji na żywo, było drukowanie i montowanie cylinderka oraz podłączanie i montowanie wszystkich płyt rozszerzeń U S B i zasilacza do uchwytów. Zrobili praktycznie wszystko inne razem. Uruchomili urządzenie, poruszali nim i ustawiali w domyślnej pozycji z tymczasowo przyklejonymi pasami. Było żywe, ale na tym się nie zatrzymali. Podczas gdy czekaliśmy na śruby tysiąc trzy na pięćdziesiąt oraz na wymianę wózka i szyn, Jacques zbudował wszystkie doki i przygotował drukarkę do przechowywania wszystkich głowic narzędziowych. I przez cały ten czas, podobnie jak Nadir, nie prosił o nic w zamian. Chociaż zawsze dbałem o to, aby Jacques miał stały dostęp do dostaw koszernego jedzenia, filamentu i akcesoriów do drukarek trzy D, aby wyrazić moją szczerą wdzięczność. Dobrze jest mieć przyjaciół i myślę, że to samo w sobie jest tutaj naprawdę ważną lekcją. Potrzeba całej wioski, aby zbudować wymiennik narzędzi i śmiem twierdzić, że nie poleciłbym budowania jednego bez kogoś, kto pomoże ci to przetrwać. Podczas całego tego procesu Nadir i Jacques byli niesamowitym systemem wsparcia i dosłownie nie mogłem zrobić nic z tego bez nich. Może wy, chłopaki, zaspamujecie komentarze? Dziękuję Jacques i Nadir, jeśli cieszycie się, że ten projekt został wskrzeszony. Taka jest nasza obecna sytuacja. Oprogramowanie układowe jest zapisane, doki są zmontowane, płyty rozmawiają ze sobą. Ale nadal jest dużo pracy do zrobienia.
Należy zbudować i podłączyć cztery pozostałe głowice narzędziowe, montując je na wózkach. Musimy wymienić uszkodzoną szynę na nową. Musimy poprowadzić wszystkie przewody do wszystkich różnych narzędzi, zamontować dodatkowe zasilanie i płytę głowicy narzędziowej do drukarki, a także ogólnie zająć się zarządzaniem kablami. A potem musimy zająć się ustawieniem i makrami. Moje ostatnie wideo o żółwiu skrzyniowym nauczyło mnie, że wszystko musi być super dopasowane, gdy głowice drukujące spotykają się z nieruchomymi obiektami. Dlatego jestem bardzo wdzięczny Ember Prototypes za przesłanie nam ich narzędzia C X C, które pomoże nam w rzeczywistym ustawieniu narzędzia. Ale nadal musimy ustawić wszystkie różne pozycje dokowania tak, aby każde narzędzie dokowało we właściwym miejscu i wywierało odpowiednią ilość nacisku, aby podnosić i opuszczać itp. To będzie kontynuacja tego, co już jest długą podróżą. Jeśli już, to nauczyłem się, że zmieniarka narzędzi to nie tyle budowa, co test charakteru i determinacji. Mam nadzieję, że z pomocą Jaxa i Nadira, którzy wsparli mnie w najtrudniejszym momencie, niedługo będę przekazywał więcej pozytywnych informacji. Hej, podzielcie się opinią na temat dotychczasowej budowy i dajcie znać, na co chcielibyście, żebym odpowiedział lub poruszył w kolejnych filmach i transmisjach na żywo. Zostaw komentarz i kliknij przycisk polubienia, skoro już tu jesteś. To wszystko na ten tydzień, ale zobaczę was wszystkich na następnej warstwie.
Ty.